Matura dwa tysiące dwadzieścia cztery, matematyka, poziom rozszerzony. Zadanie numer dziewięć. Dany jest kwadrat A B C D o boku długości A. Punkt E jest środkiem boku C D. Przekątna B D dzieli trójkąt A C E na dwie figury A G F oraz C E F G. Zobacz rysunek. Oblicz pola figur A G F oraz C E F G. Zacznijmy od pola powierzchni trójkąta A G F. To pole powierzchni można obliczyć, jeżeli od pola powierzchni trójkąta A B F odejmiemy pole powierzchni trójkąta A B G. To drugie pole jest łatwe do obliczenia, dlatego że pole trójkąta A B G to jest jedna czwarta pola powierzchni całego kwadratu. To dlatego, że przekątne kwadratu przecinają się w połowie długości, no i w ten sposób dzielą cały kwadrat na cztery jednakowe trójkąty prostokątne. No i pole powierzchni takiego jednego trójkąta to musi być jedna czwarta pola powierzchni kwadratu. Musimy obliczyć jeszcze pole trójkąta A B F. To pole powierzchni jest równe jedna druga razy długość podstawy, czyli długość krawędzi kwadratu, razy wysokość h, którą teraz dodałem do rysunku. Brakuje nam długości tej wysokości h. Proponuję teraz spojrzeć na ten rysunek w taki sposób. Mianowicie wpiszmy ten kwadrat do układu współrzędnych x y takiego, że początek tego układu jest w punkcie A, czyli punkt A ma współrzędne zero, zero. No i teraz okazuje się, że ta wysokość h to jest druga współrzędna punktu F, czyli inaczej współrzędna Y. Z kolei punkt F leży na przecięciu dwóch prostych. No i zaraz pokażę, że można stosunkowo łatwo opisać równania tych dwóch prostych, no i później znaleźć punkt przecięcia, w sensie współrzędny punktu przecięcia.
Skoro już mamy ten układ współrzędnych, to teraz punkt B ma w tym układzie współrzędne A oraz zero. Druga współrzędna wynosi zero, bo punkt B leży na osi X, natomiast pierwsza współrzędna wynosi A, bo punkt B leży w odległości A od początku układu współrzędnych. Podobnie punkt D ma współrzędne zero i A. Będziemy jeszcze potrzebowali współrzędnej punktu E, które są następujące. jedna druga A, bo punkt E leży w odległości połowy krawędzi kwadratu od punktu D i druga współrzędna to A, taka sama jak druga współrzędna punktu D. Zapiszmy teraz równanie prostej B D. W tym rozwiązaniu nie chciałbym tłumaczyć, jak się ustala równanie takiej prostej. One są na tyle typowe, że nie powinno być problemu z ustaleniem równania kierunkowego tej prostej, a gdyby był, to przypominam, że w tablicach matematycznych mamy wzór na równanie prostej przechodzącej przez dwa punkty o znanych współrzędnych. Wystarczy ten wzór zastosować do punktów B oraz D, a za chwilę dla drugiej prostej dla punktów A oraz E, no i otrzymamy dokładnie te równania, które tutaj pokazuję. W każdym razie prosta B D ma równanie y równe minus x plus a. Z kolei prosta A E ma równanie y równe dwa x. Ponieważ punkt F leży na przecięciu tych dwóch prostych, to jego druga współrzędna, czyli y, musi spełniać równania obydwu prostych. No to obliczmy stąd y. Z pierwszego równania obliczamy najpierw x jako równe a minus y. Wstawiamy to do drugiego równania, no i dostaniemy, dostajemy równanie z jedną niewiadomą y. Przekształcamy to równanie, no i wychodzi na to, że druga współrzędna punktu F wynosi dwie trzecie a. Tym samym wysokość oznaczona na rysunku czerwonym kolorem to też będzie dwie trzecie a. Wracamy teraz do wzoru na pole powierzchni trójkąta A B F. Zamiast wysokości wstawiamy wyrażenie, które żeśmy przed chwilą obliczyli. Dwójki można skrócić, no i okazuje się, że pole powierzchni trójkąta A B F to jedna trzecia A kwadrat.
Teraz wracamy do jeszcze wcześniejszego równania na pole powierzchni trójkąta A F G. Wstawiamy obliczone pole powierzchni trójkąta A B F, no i obliczamy ostatecznie pole powierzchni, to, które kazali nam obliczyć w treści zadania, jako równe jedna dwunasta a kwadrat. To jest pierwsza część zadania. Jeszcze musimy obliczyć pole powierzchni czworokąta C E F G. No to idziemy dalej. Zauważmy, że pole powierzchni tej figury można obliczyć jako różnicę pól powierzchni trójkąta A C E i trójkąta A F G, czyli tego, który żeśmy przed chwilą obliczyli. Ile wynosi pole powierzchni trójkąta A C E? Ono jest stosunkowo łatwe do obliczenia, jeżeli tylko spojrzymy na rysunek. Pole powierzchni tego trójkąta to pole powierzchni całego kwadratu minus pole powierzchni dwóch trójkątów. Pierwszy z nich to A D E, a drugi A B C. No, wstawmy tutaj wyrażenia zawierające długość boku kwadratu. Pole powierzchni kwadratu, no to oczywiście a kwadrat. Pole powierzchni trójkąta A D E możemy policzyć jako jedna druga razy długość podstawy. No ten trójkąt jest prostokątny, więc powiedzmy, że jako podstawę wybierzemy krawędź kwadratu, razy wysokość, no i tu wybieramy odcinek równy połowie długości krawędzi kwadratu, czyli razy jedna druga a. Z kolei pole powierzchni trójkąta A B C to jest połowa pola powierzchni kwadratu, dlatego że przekątna A C dzieli nasz kwadrat na połowę, na dwa, na dwa przystające trójkąty. Porządkujemy to wyrażenie. Mamy a kwadrat minus jedna czwarta a kwadrat i minus jedną drugą możemy zamienić na dwie czwarte, żeby odejmować ułamki. Wynik ostatecznie to jedna czwarta a kwadrat. Wracamy teraz do wcześniejszego równania na pole powierzchni, na pole powierzchni czworoboku C E F G. Wstawiamy tutaj pole powierzchni trójkąta A F G, wykonujemy odejmowanie, no i dostajemy pole powierzchni drugiej figury, dla której mieliśmy to pole obliczyć, równe jedna szósta a kwadrat.
Zadanie numer dziesięć. Mamy rozwiązać podane równanie trygonometryczne w zbiorze od zera do dwa pi obustronnie domknięte. Na początek musimy przekształcić podane równanie, przy czym zaznaczam, że będę używać zapisu bez nawiasów przy funkcjach trygonometrycznych. Myślę, że to będzie dalej jasny zapis. W tym naszym równaniu trygonometrycznym występują funkcje trygonometryczne podwojonego x. W tablicach matematycznych mamy wzór na sinus podwojonego kąta. No a skoro już wypisujemy wzór na sinus, to wypiszmy też wzór na kosinus takiego podwojonego kąta. Ten pierwszy wzór możemy zastosować do sinus cztery x. No i zamiast tego wyrażenia mamy wtedy dwa razy sinus dwa x razy kosinus dwa x. Zauważmy, że po prawej stronie w tym wyjściowym równaniu zapis przypomina zapis, który mamy we wzorze, tym drugim z tablic matematycznych, dla kosinusa podwojonego kąta. Żeby wykorzystać ten wzór, żeby prawa strona naszego równania pasowała do prawej strony tego wzoru, rozbijmy minus trzy na minus dwa minus jeden. Teraz po prawej stronie równania możemy wyłączyć przed nawias dwójkę. Wtedy to, co zostanie w nawiasie, to rzeczywiście będzie prawa strona wzoru z tablic matematycznych dla kosinusa podwojonego kąta. W takim razie po prawej stronie zamiast wyrażenia w nawiasie wstawiamy kosinus dwa x. Przenieśmy teraz wszystkie wyrażenia z prawej strony na lewą, oczywiście zmieniając przy tym znaki. Porządkujemy teraz nasze równanie. Z pierwszych dwóch wyrażeń wyłączamy przed nawias sinus dwa x. Natomiast z dwóch pozostałych wyrażeń wyłączamy przed nawias minus jeden. W jednym i drugim przypadku w nawiasie zostaje wyrażenie dwa razy kosinus dwa x minus jeden. No to wyłączamy przed nawias teraz to wyrażenie. Na tym etapie udało się przekształcić wyjściowe równanie do takiej postaci, że po lewej stronie mamy mnożenie dwóch wyrażeń w nawiasach, w nawiasach, no i te, wynik tego mnożenia ma być równy zero. Wynik mnożenia będzie równy zero, gdy albo jedno wyrażenie, albo drugie będzie równe zero. W takim razie nasze równanie możemy rozbić na dwa równania, osobno dla każdego nawiasu.
No to zajmijmy się teraz tymi dwoma równaniami. Najpierw równanie po lewej stronie. Do obydwu stron tego równania dodajemy jedynkę, dzielimy przez dwa, no i mamy cosinus dwa x równy jedna druga. Musimy teraz znaleźć taką wartość argumentu, dla którego wartość kosinusa to jest jedna druga. W przedziale, w którym mamy rozwiązać zadanie, czyli między zero a dwa pi, mamy dwie takie wartości. Żeby je znaleźć, wy-, możemy wykorzystać wykres funkcji cosinus z tablic matematycznych, albo jeszcze dodatkowo tabelę dla wartości funkcji trygonometrycznych dla charakterystycznych kątów. Cosinus przyjmuje wartość jedna druga dla argumentu, czy dla kąta pi trzecich i dla kąta dwa pi minus pi trzecich, czyli pięć trzecich pi. Z tym, że musimy pamiętać, że u nas pod kosinusem, czyli argumentem kosinusa, jest wyrażenie dwa x. W takim razie u nas mamy dwa równania, dwie możliwości. dwa x jest równe pi trzecich lub dwa x jest równe pięć trzecich pi. Zajmijmy się tym równaniem po lewej stronie. Obydwie strony tego równania dzielimy przez dwa i dostajemy rozwiązanie x równe pi szóstych. W drugim równaniu też obydwie strony dzielimy przez dwa i dostajemy rozwiązanie pięć szóstych pi. Przechodzimy teraz do drugiego równania, tego z sinusem. Dodajemy jedynkę do obydwu stron tego równania, no i mamy sinus dwa x równy jeden. Teraz musimy znaleźć taką wartość kąta, dla którego sinus przyjmuje wartość jeden. W rozpatrywanym przedziale jest tylko jedna możliwość, to znaczy sinus przyjmuje wartość jeden dla argumentu równego pi drugich. Tutaj pod sinusem też mamy dwa x, dlatego u nas te dwa x musi być równe pi drugich. Dzielimy obydwie strony tego równania przez dwa i dostajemy rozwiązanie x równe pi czwartych. Ostatecznie wyjściowe równanie ma trzy rozwiązania: pi szóstych, pięć szóstych pi i pi czwartych.